To pomysł, jakaś inicjatywa, która rzeczywiście urodziła mi się w głowie mniej więcej trzy lata temu, bo to jest rzeczywiście już trzecia edycja. Impreza się rozrasta, ma charakter i historyczny, i patriotyczny, ale przede wszystkim też sportowy.
No chodź, pobiegniemy razem.
Pogoda była jaka była, wszyscy widzieliśmy żar z nieba, wszyscy dobiegli, planowa-, plany, plany pewnie były większe i rzeczywiście ambicje były większe, ale nie da się w czterdziestostopniowym upale wykręcić życiowych wyników, ale wszyscy zadowoleni, pełni optymizmu, osiągnęli swoje cele, każdy miał tu też swoją intencję. Złożyliśmy, uczciliśmy morderstwo Janusza Kusocińskiego. Warto o tym pamiętać i warto, żeby tego rodzaju inicjatywy przyczyniały się do pamięci o takich postawach, jaką niewątpliwie prezentował Janusz Kusociński, która była patriotyczna, która była propaństwowa, która była pełna poświęcenia. On walczył też we wrześniu, ostatecznie został stracony za swoją walkę pod ziemią.